To nie był zły dzień w polskiej historii, to był dzień fatalny. Zrobiony został wielki krok w kierunku stoczenia się przez Polskę do poziomu Białorusi Łukaszenki, Węgier Orbana czy Turcji. Przesadzam? W żadnym stopniu. Jak można nazwać kraj, w którym politycy obozu władzy biorą się za ręczne wycinanie polityków opozycji z udziału w wyborach i z udziału na scenie politycznej? Jak można nazwać kraj, którego prezydent, zresztą prawnik, po raz kolejny ostentacyjnie, świadomie łamie konstytucję? Andrzej Duda nie musiał się spieszyć z podpisaniem tej ustawy. Mógł dać sobie więcej czasu na sobie i swoim ministrom, więcej czasu na zrozumienie tej ustawy i jej konsekwencji. Mógł zaprosić na konsultacje liderów wszystkich istotnych partii. A jednak Andrzej Duda z entuzjazmem dziecka wydał wyrok w ciągu kilku godzin ledwie. Wydał wyrok, czyli powstanie komisja, która ma za zadanie grillować wszystkich, których partia PiS uważa za swoich przeciwników politycznych. Wszystkich, kogo PiS chce usunąć ze sceny politycznej. Nie spodoba wam się wyrok tej komisji? Idźcie sobie do sądu administracyjnego. Może za kilka lat dostaniecie wyrok odwrotny. Ta ustawa, ta komisja jest kompromitująca dla Polski. Zadziwiony i zaniepokojony jest Waszyngton. Zadziwione i zaniepokojone są Bruksela i stolice krajów unijnych. Dyskusja o wpływach rosyjskich trwa wszędzie, bo trzeba je śledzić i trzeba je próbować ograniczać. Ale jakoś nikomu poza PiS nie przyszło do głowy, by pod pretekstem walki ze wpływami Moskwy wycinać opozycję z wyborów. W czasie, gdy trwa tuż obok nas prawdziwa wojna, PiS świadomie podsyca konflikt wewnętrzny, który musi osłabić Polskę. Pytanie zatem brzmi, to kto tu działa w interesie Moskwy?